Od 10 do 20 września tylko te znaki zodiaku odniosą sukces. Od 10 do 20 września otwiera się specjalny przepływ energii, który obejmie tylko wybrane znaki zodiaku. To właśnie w tym okresie otrzymają one silny impuls do skoku naprzód w finansach, biznesie, sile osobistej i wewnętrznej jasności. To nie przypadek ani szczęście. To wynik głębokiego rezonansu między ich znakiem a rytmami przestrzeni, które wzmacniają determinację, precyzują cele i dają realną szansę na sukces. Jeśli czujesz, że od dawna czekasz na impuls, ten film jest dla ciebie. Dowiesz się tutaj, który ze znaków zodiaku otrzyma wsparcie od Wszechświata w ciągu najbliższych 10 dni. Sprawdź, czy twój znak znajduje się na tej kluczowej liście. Jeśli tak, wykorzystaj ten czas mądrze. Zapisz się, jeśli chcesz zawsze być w nurcie silnych okresów astrologicznych. I koniecznie napiszcie w komentarzach, czy już czujecie nadejście zmiany, czy dopiero zbieracie siły. Zaczynajmy. Znaki wskazujące na prawdziwy sukces już są. Pierwszym znakiem jest wodnik. Od 10 do 20 września w życiu wodnika pojawi się wyraźny i wymierny sukces, nie w teorii, ale w konkretnych rezultatach. Okres ten rozpocznie się od otrzymania informacji, których inni nie zauważą. Wodnik dostrzeże w tym szansę i natychmiast zacznie działać. Wszystko będzie się rozwijać dynamicznie. Pomysł, kontakt, umowa. I to właśnie szybkość reakcji stanie się czynnikiem decydującym. Sukces objawi się w łańcuchu decyzji, które okażą się niezwykle trafne. W drugiej połowie okresu potencjał finansowy gwałtownie wzrośnie. Możliwe są oferty z obszarów, w których wodnik jeszcze się nie sprawdził. Szczególnie korzystne będą sytuacje związane z technologią, innowacjami, logistyką, zarządzaniem informacją i negocjacjami. Podpisy, zgody, umowy, wszystko pójdzie sprawnie. Kluczowe jest dobranie odpowiedniej osoby do współpracy. Nie ilość, ale jakość partnerstw przyniesie rezultaty. Sukces może również pojawić się w sferze inicjatyw osobistych. Jeśli wodnik od dawna planował rozpoczęcie projektu, otrzyma platformę, zasoby i wsparcie. Wszystko, co rozpocznie się w tym okresie, będzie rosło i nabierało rozmachu. Zwłaszcza jeśli działania będą związane z oryginalnością, kreatywnym myśleniem i niestandardowymi rozwiązaniami. Mózg wodnika będzie pracował na zwiększonych obrotach, a intuicja zapewni mu precyzyjną nawigację. Zaskoczeniem będzie wzrost wpływów. To, co wcześniej postrzegano jako pomysł dla wąskiego grona, nagle spotka się z szerokim odzewem. Wodnik nie będzie gonił za uwagą, ale to właśnie w tym momencie ludzie zaczną się do niego zwracać po radę, wiedzę i współpracę. To otworzy nowe horyzonty, w tym międzynarodowe. W sprawach osobistych oczekuje się spokoju i wsparcia, co stworzy idealne warunki do skupienia się na celach. Żadnej ingerencji z zewnątrz, tylko ty, twoje pomysły i przestrzeń, w której to, o czym myślałeś, ale nie odważyłeś się powiedzieć na głos, w końcu się ziści.
Drugim znakiem jest Koziorożec. Od 10 do 20 września przed Koziorożcem otwiera się praktyczna, strategiczna droga do sukcesu, w której każdy ruch będzie miał swoje konsekwencje. I wszystkie będą pozytywne. Okres ten rozpocznie się od nieoczekiwanej stabilizacji sytuacji, która wcześniej wydawała się zbyt niepewna. Kwestie, które od dawna wisiały w powietrzu, zostaną rozwiązane, jasno, prawnie i bez dwuznaczności. Uwolni to zasoby i stworzy wewnętrzne poczucie kontroli. Finanse zaczną działać po 12 września. Możliwe są duże płatności, spłaty długów, premie lub zyskowne kontrakty. Szczególnie korzystne będą transakcje związane z gruntami, budownictwem, nieruchomościami, zarządzaniem aktywami czy logistyką. Wszystko, co Koziorożec rozpocznie w tym okresie, nie będzie chwilowym sukcesem, ale fundamentem długoterminowego zysku. Nawet spontaniczne propozycje będą trafne i terminowe. Ten okres otworzy również dostęp do ważnych osób. Koziorożec będzie miał szansę zaistnieć tam, gdzie wcześniej nie miał do niego dostępu. Dotyczy to zwłaszcza struktur zawodowych, władz i dużych organizacji. Jego kompetencje i reputacja odegrają kluczową rolę. Jedna rozmowa wystarczy, by otworzyć nowe drzwi. A za tymi drzwiami kryje się status, korzyści i awans. Ważne jest, aby w tym okresie Koziorożec potrafił połączyć dyscyplinę z elastycznością. To będzie jego recepta na sukces. Nie będzie gonił za szybkimi zyskami, ale nie przegapi żadnej okazji. Jego kalkulacja i opanowanie dadzą przewagę tym, którzy działają pod wpływem emocji. Nie będzie się kłócił, będzie działał. Siłą tego okresu jest to, że wszystko przychodzi na czas. Pieniądze, ludzie, oferty, informacje, wszystko jest zsynchronizowane, tworząc łańcuch prowadzący do rezultatu. Koziorożec poczuje, że w końcu wysiłki zaczynają przynosić owoce, a to poczucie stabilności stanie się punktem zwrotnym dla kolejnego przełomu. Trzecim znakiem jest Strzelec. Od 10 do 20 września Strzelec wkracza w strefę aktywnego wzrostu. Z dnia na dzień będzie odczuwalny wzrost w projektach, możliwościach, pieniądzach, kontaktach. Już w pierwszych dniach tego okresu nastąpi silny impuls energetyczny. Oferta, spotkanie lub pomysł, który stanie się punktem wyjścia. Strzelec natychmiast nabierze rozpędu i zacznie obracać wydarzenia na swoją korzyść. Sukces finansowy będzie szybki. Możliwy jest gwałtowny wzrost zysków, udane finalizowanie transakcji, otrzymywanie bonusów, zamówień, pozyskiwanie nowych klientów. Sfery handlu, doradztwa, szkoleń, reklamy i biznesu o charakterze międzynarodowym będą działać szczególnie dynamicznie. Wszystko, co wiąże się z ruchem, skalą, poszerzaniem granic, okaże się korzystne dla obu stron. Cechą tego okresu będzie szybkie tempo realizacji. Wszystko, co wcześniej wydawało się pomysłem na przyszłość, niespodziewanie otrzyma zasoby i wsparcie.
Strzelec poczuje, że nadszedł czas i będzie działał bez hamulców. Sukces przyjdzie dzięki odwadze. Im większe ryzyko, tym większy rezultat. Ale ryzyko będzie skalkulowane, a nie chaotyczne. Kontakty nawiązane w tym okresie będą bardzo korzystne. To czas, kiedy każda znajomość może stać się kluczowa. Ważne jest, aby być aktywnym, nie unikać spotkań, odbierać telefony. Wpływ strzelca wzrośnie. Będzie traktowany poważnie, słuchany, zapraszany, cytowany. Wewnętrzna wolność, na której strzelec zawsze polega, stanie się siłą napędową. Nie będzie przywiązany do formalności, sam wybierze, w co zainwestować. I ten wybór będzie najważniejszy. Inwestowanie we właściwym kierunku przyniesie rezultaty szybciej niż się spodziewano. To nie będzie szczęście, ale moment, w którym przestrzeń odpowie na inicjatywę silnym wzrostem. Czwarty znak ryb. Od 10 do 20 września ryby wkroczą w okres, który bezzwłocznie zacznie przynosić konkretne rezultaty. Nie będzie żadnych aluzji, półobietnic ani pustych dialogów. Wszystko będzie wyrażane poprzez czyny i liczby. Pierwszą ważną datą jest 11 września. Tego dnia ryby otrzymają wiadomość, na którą długo nie czekały. Może to być list, potwierdzenie, umowa lub zaproszenie na spotkanie. Wydarzenie to rozpoczyna łańcuch zmian prowadzących do korzyści finansowych i zawodowych. Jeśli ryby zgodzą się na zaproponowane warunki, pierwszy rezultat zostanie odnotowany 13 września. Szczególnie ważna jest interakcja z osobami urodzonymi w styczniu, maju lub lipcu. Jedna z nich zaproponuje pomysł, w który warto zainwestować. Pomysł ten może być nieoczekiwany, ale w ciągu 3 tygodni zacznie przynosić stabilny dochód. Kluczem do sukcesu jest natychmiastowe spisanie wszystkiego. Na tym etapie ważna jest jasna struktura, ponieważ wrzesień wymaga dyscypliny. 15 września ryby będą miały okazję zwiększyć swoje wpływy. Dostęp do nowego źródła informacji, projektu lub społeczności będzie zapewniony, gdzie ich wiedza i doświadczenie będą pożądane. Ich słowo będzie miało znaczenie, co pozwoli na nawiązanie nowych kontaktów. Dwie z nich okażą się naprawdę przydatne. Z jedną osobą zawrą umowę, która okaże się wielokrotnie bardziej opłacalna niż pierwotnie zakładano. Z inną stworzą sojusz biznesowy, który może przekształcić się w długoterminową współpracę. W tym okresie niezwykle ważne jest zwrócenie uwagi na kwestie organizacyjne. Ryby powinny uporządkować swój harmonogram, usunąć czynniki rozpraszające i przeanalizować stare zobowiązania. Kilka wcześniejszych decyzji okaże się słabym ogniwem, trzeba będzie je zresetować. Potem pojawi się szansa na zaktualizowaną strategię. Do 17 września ryby będą przekonane, że zmierzają we właściwym kierunku. To wewnętrzne przeczucie będzie wspierane przez zewnętrzne dowody, konkretne kwoty, umowy, procenty, wzrost zainteresowania ich działalnością.
Cały okres od 10 do 20 września obfituje w liczby. Pieniądze, dochody, odsetki, bonusy, cashbacki, płatności. Ryby poczują rosnący przepływ gotówki, zwłaszcza jeśli przestaną marnować czas na drobiazgi. Musisz skupić się na głównym kierunku. Nie rozpraszaj się zbytnio. To właśnie koncentracja w połowie miesiąca zapewni dźwignię dla silnego skoku finansowego pod koniec września. Ryby pracujące w branży kreatywnej, edukacyjnej, medycznej, charytatywnej lub konsultingowej otrzymają szczególną przewagę. Rozpoczną fazę pożądanego uznania. Zaczną być cytowane, zapraszane, polecane. Ten wzrost reputacji zacznie przynosić pieniądze już w wyznaczonym czasie. Dodatkowe dochody będą pochodzić nie tylko z głównego źródła, ale także z nowych kanałów, które wcześniej wydawały się zamknięte. Jednym z nich są kontakty zagraniczne lub współpraca zdalna. Do 20 września ryby osiągną poziom, na którym będą mogły spokojnie planować swój kolejny cel finansowy. Sukces tego okresu zależy bezpośrednio od działań podjętych w ciągu pierwszych 3 dni. Im aktywniej zaczną, tym szerszy będzie lejek możliwości. Im szybciej nawiążą niezbędne kontakty, tym więcej pieniędzy i uznania pojawi się w ich przestrzeni. Wrzesień niczego nie oferuje z góry, płaci za ruch. A ryby, które zdecydują się na nurt, dostaną wszystko, na co zasługują. Piątym znakiem jest Panna. 10 września to dla Panny spójny i jasny scenariusz, w którym liczy się każdy krok. To nie improwizacja, ale przemyślana droga, w której nagroda podąża za dokładnością. Pierwszym impulsem do sukcesu będzie interakcja z osobą posiadającą uprawnienia administracyjne lub prawne. Otworzy ona drzwi do projektu lub umowy, o której panna myślała od dawna, ale do której nie miała dostępu. Ważne, aby nie zwlekać z decyzją, okno będzie otwarte tylko przez kilka dni. 13 września rozpocznie się etap strategicznych porozumień. Panna powinna przejąć kontrolę nad negocjacjami. To właśnie w tym okresie słowa będą brane dosłownie, a każde wyjaśnienie zostanie odnotowane. Ważne jest, aby wykazać się przywództwem i nie przegapić szczegółów. Wysokość zysku, warunki płatności i partnerstwa zależą od sformułowania umowy. Umowa podpisana w tych dniach stworzy podstawę stabilnego dochodu do końca roku. Bliżej 15 września panna otrzyma informacje, które pozwolą jej ominąć konkurencję. Może to być wgląd, analiza lub kontakt osobisty, który pomoże jej zrobić krok szybciej niż innym. Jeśli panny wykorzystają tę szansę, aby wznowić projekt lub wzmocnić swoją pozycję, rezultaty nie będą długo czekać. Ich decyzje zaczną przynosić zyskowne rezultaty w ciągu 48 godzin od złożenia wniosku. Ważne jest, aby unikać publicznych oświadczeń, wszystko powinno odbywać się punktowo.
17 września to punkt zwrotny. Zapadnie decyzja, która zmieni strukturę zarobków. Panny odrzucą jedno źródło na rzecz innego. I ta zmiana będzie decydująca. Nowy kierunek da możliwość dwu, a nawet trzykrotnego zwiększenia dochodów. Jednocześnie ilość pracy nie wzrośnie. Wszystko będzie zależało od jakości strategii i jasnego planowania. Skorzystają na tym ci, którzy są gotowi działać proaktywnie, a nie czekać. Druga połowa wyznaczonego okresu przyniesie wzrost autorytetu. Panny zostaną zaproszone do wygłoszenia przemówienia, udziału w zamkniętym spotkaniu, udzielenia konsultacji lub przeprowadzenia oceny. I za to zaoferują wynagrodzenie przekraczające oczekiwania. To nie jest jednorazowa akcja. Po niej pojawi się oferta stałej współpracy. Jest to szczególnie istotne dla osób związanych z sektorem finansowym, analityką, doradztwem, edukacją lub zarządzaniem projektami. Panna otrzyma również szansę na redystrybucję starych aktywów. Może pojawić się okazja do sprzedaży czegoś, co od dawna nie było używane, ale wciąż ma wartość. Pieniądze uzyskane z tej transakcji zostaną zainwestowane w nowy pomysł, który przyniesie pierwszy wzrost w ciągu 5 dni. Szybkość zwrotu z inwestycji we wrześniu zaskoczy nawet najbardziej pragmatycznych przedstawicieli znaku. Do 20 września panna będzie miała wszystko, co niezbędne, aby rozpocząć kolejny etap. Stabilność finansową, dokumenty zweryfikowane prawnie, silne partnerstwa i jasny plan. Wrzesień sprzyja strukturze, kontroli i porządkowi. I panna to ma, dlatego w ciągu tych 10 dni zyska najwięcej. Bez ryzyka, bez niespodzianek, same rezultaty.